Witam wszystkich serdecznie w Szkole Woli Bożej Ojca Benedykta. Tematem na dziś są trudności życia w Woli Bożej. Tak naprawdę chodzi o coś przeciwnego. Są tu fragmenty budujące i chcą nam dodać odwagi pomimo trudności pojawiających się w życiu. Życie w Woli Bożej jest naprawdę możliwe i to dla każdego. Nie są to teksty, które ukazują same problemy. Problemy, owszem, są w naszym życiu. Jesteśmy tylko ludźmi, a nie aniołami. Pomimo to życie w woli Bożej jest dla każdego normalnego człowieka możliwe. Mam tutaj trzy teksty z tomu czwartego. W pierwszym chodzi o nadzieję, w drugim o pragnienie, tęsknotę, a w trzecim o cierpliwość. Myślę, że są to trzy ważne postawy, dary, umiejętności, o które musimy się ciągle starać. Mamy zawsze troszczyć się o to, żeby mieć nadzieję. Nigdy nie możemy od tej nadziei się oddalić. Mamy naprawdę być pełni nadziei na to życie w woli Bożej. Nigdy nie zrezygnować z niej. A to może się nam czasami przydarzyć, na przykład myśląc, no ja nie oczekuję zbyt wiele, ze mnie nie będzie wielki święty, jestem prostym człowiekiem. To może słyszy się pokornie, ale to nie jest właściwe. Jest taki list Luizy, pisze do pewnego zakonnika, który właśnie tak do niej pisze: nie oczekuję, że będę wielkim świętym. A Luiza mówi, że żyje za bardzo ze swoich sił, opiera się na swoich siłach za bardzo. To mu zarzuca. My chcemy mieć nadzieję. My tak nie chcemy postąpić. My chcemy mieć nadzieję. Jakkolwiek wielkie nie byłyby trudności naszego życia codziennego, nawet na jedną chwilkę nie wolno nam odstąpić od tej nadziei. Nadzieja trzyma nas razem z Jezusem w zjednoczeniu. Kto odstępuje od nadziei, ten tworzy dystans. W tekście z 23 grudnia 1900 roku Luiza odczuwa palące pragnienie życia w woli Bożej. I Jezus mówi, że uchwyciła wszystko, ponieważ jest to najważniejsza rzecz w niebie i na ziemi. Poznała, że nie ma nic większego niż życie w woli Bożej. Tekst 31 stycznia 1901 roku. Potrzebujemy cierpliwości, potrzebujemy wytrwałości.
Życie w woli Bożej, pomimo nadziei, pomimo wielkiego pragnienia, nie powstaje w jednej chwili. Jest to pewien proces w życiu, droga. Potrzebujemy cierpliwości. Cierpliwość rodzi w nas siłę i wytrwałość. A wytrwałość, jak wiemy, jest bardzo ważną cnotą. Ta cecha czyni nas stałymi i kształtuje w nas życie Boże. Można to sobie wyobrazić jak kielich, który zawiera podczas mszy świętej krew Chrystusa, czyli wino przemienione w krew Chrystusa. Niesie ją w sobie, przechowuje. To jest właśnie ta wytrwałość, cierpliwość. Ta cierpliwość nie zwraca uwagi na trudności, błędy, które ciągle się przydarzają. Swoją uwagę kieruje na dokonanie dobra, które rozpoczęła. Cierpliwość potrzebuje ktoś, kto wspina się po górach. Ten nie zastanawia się, jak długo jeszcze ta droga, czy dam radę, ale patrzy na cel, na szczyt góry. 25 czerwca 1925 rok. To już tom 17. W tych kolejnych chodzi o wiedzę. Ta wiedza jest bardzo ważna. Tu Luiza uważa, że człowiekowi będzie zbyt trudno naprawdę żyć w woli Bożej, ponieważ trzeba się całkowicie poświęcić. Nie można sobie pozwolić nawet na jeden oddech swojej woli. Tu można sobie pomyśleć, no i jeżeli to jest wymagane, to jak to może być możliwe do zrealizowania? Na pierwszy rzut oka wydaje się to proste, ale w praktyce jest to trudne, ponieważ nie można mieć ani jednego oddechu własnej woli, nawet w sprawach świętych. I do tego jeszcze należy znosić każde wewnętrzne i zewnętrzne cierpienie z zadowoleniem. I jak to w ogóle możliwe? Jezus tłumaczy, że trudność nie polega tak bardzo na poświęceniu się, zanoszeniu wielkich ofiar, ale raczej na, i to jest najważniejsze, zrozumieniu wielkiej korzyści, jaką niesie ze sobą życie w woli Bożej. Kiedy dusza pojmie wielkie skarby Bożej woli, to będzie zakochana w dobrach Bożej woli i będzie dla niej zaszczytem poświęcić wszystko ze względu na te dobra. Resztę uczyni Bóg. Najważniejszym jest więc zrozumieć, co nam to daje. Jest jeszcze jedna pozycja w Księgach Nieba, nie ma jej tutaj na tej kartce, którą dopiero co znalazłem. Jezus mówi tu, że dusza może dojść tak daleko, gdy to zrozumie, że dla jednego aktu w woli Bożej jest gotowa oddać swoje życie, czyli naprawdę umrzeć. Czyli ten człowiek to pojął, że to jest nieskończenie wielkie. W jednym akcie w woli Bożej jest Bóg, jest boskie życie w nim. 19 marca 1935 rok. Decydujące znaczenie ma wola. Jeśli dusza naprawdę chce żyć w woli Bożej, to wszystko jest zrobione. Tutaj jest podkreślone znaczenie woli. Wola jest bardzo ważna, nie móc potrafić. Pomimo wszystkich słabości, to nasze chcę musi być silne i wytrwałe. Z powodu słabości czy jakiegoś kolejnego zdarzenia znowu mi się to przytrafiło. Myślałem, że to już przezwyciężyłem, a tu znowu doświadczam tej słabości we mnie. Tym nie mamy się zniechęcać, zaniepokoić, tylko wytrwale iść dalej. Jeśli dusza naprawdę chce żyć w woli Bożej, to wszystko jest zrobione. Tęsknota Boga, aby dusza posiadała naszą wolę jako życie i żyła z niej, jest tak wielka, że gdy tylko dusza naprawdę tego chce, Boża wola wypełnia ludzką wolę i tworzy w niej swoje życie. Gdy dusza podejmuje decyzję i chce tego usilnie i wytrwale, już pokonała moją wolę i uczyniła ją swoją. Kolejny tekst z Księgi Nieba, 27 październik 1935 rok. Bóg oczyszcza duszę. Ktoś, kto stanowczo zdecydował, postanowił żyć w woli Bożej. I tutaj trzeba to spostrzegać jako decyzję woli, nie decyzję opartą na umiejętności, możliwości, czyli ja chcę naprawdę za każdą cenę. Niech mnie to kosztuje ile chce. Zrezygnować ze swojej woli, żeby żyć w woli Bożej. Pomimo moich słabości, błędów, które popełniam. To tutaj Jezus mówi: Bóg oczyszcza duszę, gdy tylko dusza naprawdę postanowi, że chce żyć w woli Bożej i za każdą cenę nie będzie postępować według własnej woli. Wtedy Boża wola, cytuję, z niewysłowioną miłością zasieje ziarno swojego życia w głębi duszy. To jest takie określenie, początek. To bardzo małe ziarenko ma wzrastać. Z tego ma wyróść roślina i ma być wielkim drzewem. To ziarno ma bardzo wielką siłę w sobie, która powoduje, że dusza zostaje oczyszczona. Dzięki tej stanowczej decyzji życia w woli Bożej następuje jej oczyszczenie. To ziarno jest tak potężne i święte, że nie może współdziałać z grzechem. Dlatego Boża wola najpierw oczyszcza duszę z jej słabości, nędzy i skaz.
To znaczy, oczyszcza duszę z wszystkiego, co mogłoby przeszkodzić jej życiu w niej, a są to grzechy, dobrowolne błędy. Cytuję, mogłaby co najwyżej zaistnieć jakaś pozorna, nieumyślna słabość, która natychmiast zostaje oczyszczona przez jej światło i żar. Czyli słabości, nędze i błędy zostają oczyszczone zgodnie z tym, na ile stanowią przeszkodę dla życia w woli Bożej. W pozostałych przypadkach mogą pozostać. Będą jeszcze teksty, w których to zobaczymy. To jeden z nich z 18 marca 1937 roku. Jest w nim mowa, że słabości nie są problemem, Bóg wypełnia braki, potrzeba odwagi i zaufania. Jeśli dusza nie z własnej woli, ale ze słabości i niezdolności lub z powodu cierpienia lub innych przyczyn nie osiąga tego, żeby jej życie płynęło w woli Bożej, wtedy Boża wola sama to czyni, co powinna zrobić dusza. Boża wola wypełnia wszystkie jej braki i pomaga duszy ponownie powrócić. Właściwie nie chodzi tutaj o coś niemożliwego, co dusza nie potrafi zrobić, bo tego Bóg nie wymaga. Bóg nie wymaga nigdy czegoś niemożliwego. Chodzi tutaj o coś, co jest możliwe, ale ten człowiek teraz tego jednak nie potrafi. Bóg wymaga tylko rzeczy dla nas możliwych, ale my zaniedbujemy to ze słabości. I tu Jezus patrzy na naszą dobrą wolę i zastąpi to i mówi: odwagi, nie bój się, ale przyjdź z pełnym zaufaniem, aby żyć ze mną i powierz mi się. Królestwo mojej woli jest królestwem miłości, zaufania i wzajemnej zgodności. Tu wszystko jest wspólne. Ten zbiór tekstów ma nam dodać odwagi, aby iść naprzód. Pomimo wszystkich trudności, które widzimy tutaj w tych tekstach, te wymagania, które są konieczne, czyli całą ich radykalność, ale że możemy pomimo to osiągnąć. 6 czerwca 1937 rok. Bóg udziela wszelkiej pomocy. Lęk nie podoba się Jezusowi. Luiza bardzo głęboko poznała, co znaczy żyć w woli Bożej. I mówi, mnie wydaje się to trudne. I mówi to w 1937 roku, a od 1889 żyje w tym darze.
Po tylu latach mówi, że ja nie umiem sobie tego wyobrazić, że jest to możliwe w pełni doskonale. I sama z powodu swoich słabości boi się. A te musimy wziąć na poważnie. My musimy świętych potraktować poważnie. Jeśli święci mówią, że lękają się, mają słabości, to nie możemy mówić, że nie mieli już żadnych słabości. Jeśli ona tak mówiła, że ma słabości, że robi swoje małe wyjścia. A jak reaguje na to Jezus? Cytuję: nie podoba mi się twój lęk. Jezusa miłość i zainteresowanie życiem duszy w woli Bożej są tak wielkie, że, cytuję, sam bierze na siebie zobowiązanie za wszystko i ponosi za wszystko odpowiedzialność. Jezus robi to jednak dopiero wtedy, gdy dusza podjęła stanowczą i trwałą decyzję i robi wszystko, co w jej mocy. Przejdźmy do kolejnego tekstu z tomu 35 z 2 stycznia 1938 roku. Decyzja ta nie podlega zmianom, ponieważ Bóg nie podejmuje decyzji z dziecinnymi, niedojrzałymi duszami, które nie traktują poważnie swoich postanowień, którzy nie powiedzą: dobrze robię, ale nie wierzę za bardzo w to, albo dzisiaj tak, a jutro to może będzie wszystko inaczej. Ta decyzja musi być na zawsze i stanowczo. Bóg udziela życia w woli Bożej tylko ludziom, którzy potrafią wytrwać i są zdolni do poświęceń. Ale myślę, że już to dostrzegliście, że Jezus pomimo to nie ma problemu z naszymi słabościami, z prawdziwymi deficytami, nie ma z tym problemu. Jeśli Bóg podjął decyzję wobec dojrzałej duszy, to wspiera ją swoją łaską, aby się nie zachwiała. Wola Boża rządzi naszym życiem. Dlaczego tak jest? Może się zdarzyć, że dusza odczuwa swoje ubóstwo, zło, słabości, ale to nic nie znaczy. Dzięki mocy Bożej woli one zanikają. Przede wszystkim dlatego, że te słabości nie pochodzą z ludzkiej woli człowieka, ponieważ ten jest niezachwiany w swojej decyzji i dlatego nie może chcieć niczego innego, jak tylko tego, czego ja chcę. Ta dusza już zatraciła się w woli Bożej. Cytuję: bardzo często moja wola posługuje się tymi słabościami, aby uczynić z nich najpiękniejsze zdobycze i rozciągnąć nad nimi swoje życie.
aby stworzyć swoje królestwo i rozszerzyć tam swoją władzę. Koniec cytatu. Dla duszy żyjącej w woli Bożej wszystko musi służyć boskiej woli. Tak jak służą kamienie, cegły, gruz temu, kto chce zbudować swoje piękne mieszkanie. Tom 36, 5 września 1938 rok. Rok później Luiza znowu wątpi, czy człowiek kiedykolwiek dojdzie tak daleko. Słabości ludzkie, okoliczności życiowe, trudności często powodują, że nie wiadomo, co robić. Czy nie odwróci to uwagi od życia w woli Bożej, które przecież wymaga najwyższej czujności? Luiza znała się na ludziach, przychodzili do niej, znała warunki życia, miała wiele doświadczeń, jak trudno było w związkach. Bóg chce, abyśmy naprawdę starali się w każdej chwili żyć całkowicie świadomie w Bożej woli. Więc mamy tutaj teksty, które pokazują tę radykalność. Luiza wątpi nie dlatego, że jest taką osobą, która ciągle powątpiewa, ale dlatego, że taka jest rzeczywistość. A co na to Jezus? Pragnienie Jezusa, aby dusza żyła w Bożej woli, jest tak wielkie, że gdy tylko dusza z mocnym postanowieniem zawrze z Jezusem porozumienie, że będzie żyła w Bożej woli, Jezus natychmiast udziela jej wszelkiej pomocy. Jeśli dusza z powodu swojej słabości, nie z własnej woli lub z niedbalstwa, nie jest w stanie tego osiągnąć, Jezus zastępuje wszystko. Słabości należą do programu. Jezus działa przez nie i dopuszcza je. I być może właśnie w tej niemocy znajduje się, cytuję, moja wola, która pozwala na te jej słabości. W takich przypadkach wola duszy płynie już w mojej woli. Przejdę teraz do listów Luizy. Chcę zwrócić uwagę na 3 listy Luizy i chciałbym naprawdę zaprosić do czytania jej listów. Są naprawdę ważne. To nieco inny język. Księgi Nieba to mistyczny język. Luiza pisze do prostych ludzi prostym językiem, co znaczy żyć w woli Bożej. List do pani Antoniety, wdowy z Facenzy, która była prostym człowiekiem, myślę, normalnym grzesznikiem, żadną mistyczką. Cytuję: Życie w woli Bożej nie jest tak trudne, jak ty i inni sądzicie. Jezus nie chce niczego niemożliwego. Wszystko leży w silnej i mocnej, stałej decyzji. Od tego nie odchodzę. Nie patrzę wstecz, tylko do przodu i idę dalej.
Nie oznacza to jednak, że nie odczuwamy już naszej ludzkiej woli, ponieważ Jezus nie chce martwej ludzkiej woli. Jezus chce, aby nasza wola była żywa. Jezus ma do czynienia z żywymi ludźmi. To są ludzie, którzy czują, mają uczucia. Jedne rzeczy ich pociągają, inne ich odpychają. Kolejny list do pani Mazzari z Bari. Cytuję. Nie uważajcie za trudne zdobycie tego skarbu. Jest to bowiem bardzo łatwe, o ile chcecie żyć z mocnym postanowieniem w woli Bożej, przemieniając wszystko, co czynicie w Bożą wolę. A Jezus i Maryja będą prowadzić i dawać światło i siłę. Kiedy zobaczą waszą słabość, zastąpią to, czego nie potraficie osiągnąć. Czyli pisze, że jest to bardzo łatwe. Tylko mocne postanowienie jest konieczne. I ostatni już list do Federico Abresch, to Niemiec, który przeprowadził się do Włoch. Odczuwanie przyjemności, niedoskonałości i słabości nie jest niczym złym. Luisa pisze to do całkiem normalnego człowieka. Luisa, wiemy, otrzymała nadzwyczajne oczyszczenie, dlatego nic nie czuje dla swojej ludzkiej natury. To tłumaczy jej Jezus. Możemy to trochę porównać z Maryją, Matką Bożą. Maryja jest niepokalana, immaculata, co było konieczne, aby Syn Boży mógł w niej stać się człowiekiem. U Luizy to nadzwyczajne oczyszczenie musiało się dokonać, gdyż jako pierwsza otrzymała ten dar życia w woli Bożej. Dzięki Maryi narodził się Jezus i możemy przyjmować Go w Eucharystii, chociaż nie jesteśmy niepokalani jak Maryja i nie jesteśmy bez skazy. Na tej samej drodze możemy dzięki Luizie otrzymać ten dar, chociaż nie otrzymaliśmy tak jak ona nadzwyczajnego oczyszczenia. Zauważamy, że mamy skłonności, ale wiemy, nie mamy im ulegać. Luisa mówi do niego, do normalnego człowieka. Odczuwanie przyjemności, niedoskonałości i słabości nie jest niczym złym, ale jeśli się ich chce, to to jest brzydkie. Ponieważ Pan nie zwraca uwagi na to, co czujemy, ale na to, czego chcemy. Dlatego powinniśmy uważać, aby nie tracić czasu na rzeczy, które nie należą do Bożej woli. Tym bardziej, że Pan nie naucza rzeczy trudnych. On pragnie właśnie małych rzeczy, ponieważ są one łatwiejsze do wykonania i nie możemy się wymówić, mówiąc, nie mogłem tego zrobić.
Na tym zakończył ojciec Benedykt, wszystkich błogosławiąc. Dziękuję wszystkim za uwagę i zapraszam na następne spotkanie.